Ręce mi opadły, ponieważ często słyszę ostatnio, że wyciskanie leżąc to nie jest ćwiczenie albo nie należy do grupy ćwiczeń hipertroficznych na klatę. I co najgorsze, że piszą to już dzieciaki z TikToka. Czyli powielają jakąś teorię jakiegoś guru, nie wiem kogo, i poszło to w świat. I teraz te dzieciaki to wszystko powielają. To jest tragedia. Stąd nagrywam ten materiał. To jest główna przyczyna, aby w końcu złamać te brednie. To są totalne brednie. I pokazać Wam wymiar ten prawdziwy, jak rzeczywiście to wygląda. Przede wszystkim ogólny podział na hipertrofię i siłę jest tylko i wyłącznie umowny i książkowy, ponieważ adaptacje zachodzą i w jednym, i w drugim kierunku. Bardziej czasami w tę stronę, bardziej w tę stronę, ale zawsze jedno i drugie występuje. Ponieważ jak Ty ćwiczysz, to organizm chce pokonać ciężar, aby sobie krzywdy nie zrobił, więc działa siłowo, kontr siłą. Później dokonuje adaptacji, aby przed tym się chronić, aby środowisko zewnętrzne go nie zabiło. Kolejna kwestia, podział na ćwiczenia hipertroficzne. Jest to totalna głupota, ponieważ hipertrofia zachodzi w wyniku tego, że dokonałeś tak zwanego progresywnego przeładowania w stosunku do poprzedniego treningu, cyklu, obojętnie. Zbliżając się też do upadku mięśniowego, to ten bodziec będzie jeszcze silniejszy, adaptacyjny. Więc to jest niezależne od ćwiczeń, totalnie niezależne od ćwiczeń, więc sam podział na ćwiczenia hipertroficzne jest bezsensowny i skończmy z tym biadoleniem i powielaniem głupot. Kolejna sprawa, no mamy rozpiętki, robimy sobie rozpięteczki i czujemy klatę, bo się dobrze rozciąga. Bo mamy zgięcie w łokciu minimalne. Ruch jest taki typowo na wzmocnienie piersiowego, gdzie piersiowy przeważa, więc spoko. No ale w wyciskaniu leżąc też mamy podobny ruch, ale zgięty mocniej łokieć. A jak pewnie zauważyliście, że jak zginacie łokieć w rozpiętkach, to możecie dowalić większy ciężar, tak? Więc w wyciskaniu leżąc, dzięki temu, że mamy trochę mocniej zgięte łokcie, ale ruch jest bardziej taki, czyli horyzontalne zgięcie, możemy dowalić większy ciężar. Więc w tym ruchu i tak piersiowy będzie pracował na 100%. I tak rzeczywiście badania pokazują, że ciężar submaksymalny, jak dobrze pamiętam, około 80-85%, daje już te 100% klaty. No ale przecież barki tam mocno pracują i triceps, więc to jest fatalne ćwiczenie hipertroficzne na klatę. Nie, nie tak to analizuj. W jaki sposób masz to analizować? Że jak klatka piersiowy nie daje radę, no to wtedy musi uruchomić jeszcze bardziej barki i triceps, aby wygrać z tym oporem zewnętrznym.
Czyli nie dość, że zbudujesz klatę, to i barki, i triceps. Robiąc jedno ćwiczenie, masz dużo więcej plusów. I taka jest właśnie moja kariera. Czyli nie robiłem nawet specjalnie military press, czy ćwiczeń pomocniczych dodatkowych do wyciskania leżąc, czy hipertroficznych w cudzysłowie oczywiście na klatę, ale opieram swój trening na wyciskaniu leżąc. Dzięki temu moja klatka piersiowa i barki były zawsze zdominowane, ponieważ tu się spinałem z tym oporem zewnętrznym, że był ciężar i progresywne przeładowanie. Dlatego moja sylwetka na scenie zawsze była zdominowana o te właśnie partie. I nie musiałem robić tylu ćwiczeń, a jak robiłem, to w kratkę i nigdy nie było tutaj efektywności, jak i konsekwencji. Udowadnia to jedno, że niewiele potrzeba, aby zbudować całą sylwetkę. I nie dzielcie ciało na mięśnie, a ruchy, bo ty wykonujesz ruchy. Dobra, udostępnijcie ten materiał, aby już skończono z powielaniem tych głupot na temat ćwiczeń hipertroficznych. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, no i reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD. Łapy nie ma.